Witaj serdecznie, kochany widzu. Dziś wyskakujemy na chwilę z miasta Brookhaven, żeby przenieść się wprost do innego miasta, jakim jest nasze miasto z Brainrot. Więc zaczynamy. W ramach przypomnienia, bo dawno tego nie było, dołączam do Amira.
To ja.
O, czekaj.
No czekaj. No jeszcze nie.
Wziąłem dołącz? Wziąłem dołącz, a ty nie. A ja już byłem dołączony. Dobra, zobaczymy, co w ogóle ja tutaj mam, bo dawno nie widzieliśmy. Przejrzę się, niech mnie tylko
<laughs>
zgra. Na razie mnie nie ma. O! Dołączono do użytkownika świata. Czemu ja mam tutaj jakieś kropki? Nic nie ma. O! O! Jest!
Siema. To ja.
Siema, latający dywanie, co tam u ciebie?
To ja jestem.
Przecież wiem. Jasne, że to ty, a kto?
Michu.
Tak.
Możesz tego podali.
Poczekaj, ja sobie przypomnę najpierw, co my tu mamy. Tęcza. A ty masz mi coś do przekazania?
Tak.
Patrzcie, widzowie, jakie ja mam. Mam kręcący, mam różowy, cukierki i diament mam. A i co, cwaniaczki?
Diament jest słaby.
Tak? A ten? Klawiatura! Też mam, widzicie?
Możesz tego.
Mam tego, tego, tęczowego i tego mam, patrz. Mikołaj, ale trochę taki jakby wychudzony.
Nie, hotspot, hotspot. Albo...
Nie wiem, jaki on jest hot, ale a tutaj mamy... Ło, taki nawet! Elegancki, tego nie widziałem.
To jest efekt. Chodź.
Czekaj.
Michu, Michu, no otwórz mi bazę.
Tak? No.
Zamknąłeś bazę.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra. Michu, chodź.
Idę zobaczyć do ciebie, mogę...
Chodź. Nie, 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 nie.
Co ty tak szybko biegłeś?
Co to? Co to? Co to?
Wiesz to!
Treno Struzzo Turbo tremila.
Co to jest? Skąd ty takiego żeś wy wyczaił? E? Czekaj, czekaj, ja sobie lupnę też. Ej, a gdzie jest te drzewo takie, co się patrzało zawsze? Nie, tu już choinka? Tego nie ma?
No, już tego nie ma, już się było.
Ue. O, co to, co to? Fajny? Nie? A ten? Pa, legendarny.
Nie, to słabe.
Patrz, kulka leci. <laughs> Takiej kuli nie widziałem. Kula! Pa, kopa to. Pa!
Dobra, idę do ciebie luknąć. Może mogę zobaczyć?
I to cho- nie, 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 nie! Musisz...
A co ty tak szybko chodzisz w ogóle?
No bo ja mam... To, tyłem tutaj.
Ten jest dobry?
Nie, to chodź, chodź, chodź.
Chodź mi pokaż w ogóle... A ty nie miałeś mi jakiegoś dać ostatnio?
Ale te...
Coś mi obiecywałeś.
Tu chodź.
Gdzie?
Tam.
Ja tak, tak szybko chodzi, że nie widzę jak ty tak szybko. Co mam tutaj porobić? Cześć, zbiorę kasę.
Nie musisz, on też ci da.
Ale od tym.
Ale też ci da.
Tak?
Yy, patrz, uderz.
Tego wywalamy? Sprzedajemy. cztery i pół miliona. A na pewno?
Chcę mleko.
Okej.
Tego.
Wywalamy?
Albo nie, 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 nie.
Dobra. Kręciołka nie, kręciołek dobry, co?
Tego, tego.
Nie! Tego nie chciałem. To mój ulubiony dinozaur samochodowy. Samochodowy dino.
A, to będziesz tak mało zarabiał, dobra, jak chcesz. Tego.
Samochodowy dino.
Dobra, jak chcesz, tak mało zarabiasz, to możesz tak.
Którego? Tego? Kręciołka?
No, dobra, to zostanie wszystko.
Nie, zostaw, wywalam, jak kazałeś. Sprzedany, poszedł na aukcję, proszę państwa.
Em, tego, tego, mi tu, mi tu, mi
Było dosyć tanio.
tego.
Którego? Ołówka? Tak.
Albo, no.
A ten lepszy?
Tak, dobra. Dobra, to.
Okej. Lecimy. Ale ten Amir zapluwa.
Dobra. No, te dwa brainroty.
O, czołga! Którego?
Te dwa.
Naprawdę? Dzięki, ziomuś.
Rano.
Urubini Flamingui.
Widzu, mam Brainrota, ukradłem. Też takiego samego? Zobacz, to wpadaj do nas. Mam go już w bazie.
Kolejnego.
A? A teraz mu łupnę czołga!
Tartaruga Cisterna.
Dawać, lecimy po czołga mojego. Pa, on nawet ślady zostawia. Ole! Pa, jak zrył teren, musieliśmy przekopać. A? Patrz, jak moja baza się teraz jak tak idzie z boku.
Chodzę sobie dzień dobry. O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Co tam u pana? Ale pan ma, uhuhu. Tutaj pusto, nic. Przejdę jeszcze tutaj bokiem, zobaczę. Też nic. Dobra, wracam z zakupów tego, idę, patrzę tego. A u tego, uhuhu, pełny sklep. <laughs> Proszę państwa.
Nie, e, nie jest pełny.
Jak nie? No to teraz. Za trzy minuty będą jakieś kozaczki szły. Jest takie coś, znak zapytania. Mogę?
Nie, ja to
Pięknie. Przerzucił.
Albo ty sobie daj.
Brać go? Okej. Ale żeś mi dał tego dużo. I cyk, lecimy do domku.
Lucky Block.
I mamy już dla siebie. Pam! Co to jest?
A nie można jeszcze otworzyć.
dziewięć minut czterdzieści sekund i wtedy można? Czekaj, ja jeszcze na górę bym chciał kogoś zainstalować. Żeby mi zarabiali kaskę, kaskę, kaskę.
I uważaj, ja jestem u góry.
Gdzie ty jesteś?
Góry. U góry.
What? Jak to jest możliwe? Eee, pokaż, jak to widać. Jak polecisz tą wioskę z góry. Pokaż to na dół. Wow! Ale czad! Nie wiedziałem, że tak jest. Nie no, widzowie, widzicie? Mm, dawno tu nie byliśmy, nie? W tym Brainrocie zobaczyć. Trzeba było zajrzeć do naszej wioseczki. No jak, nie? Nie. O. Też nie na długo, szybki taki ekspresowy odcinek widzowie będzie. Żebyście sobie i ja przypomnieli, na czym stanęliśmy przy nauce. O.
To jest moja baza.
Wiem, patrzę, czy coś masz, ale ty nic. To czemu ty nic? Weź se coś. Chodź ci załatwimy jakiś, chociaż żeby tylko były. Też? Co?
Ja mam lepsze, ja mogę ci. Ja mam six seven.
Gdzie?
Do jednym koncie.
Oż ty przełożony. Proszę państwa, Amir nic nie ma, nie? Ja mu proponuję załatwić ze dwa takie chociaż laptopy jakieś, żeby miał. Żeby jego baza nie była pusta. I mówię mu, weź se tego ninja mieczami i weź se pół kiwi.
Niko ktoś się chyba okrada.
To mi...
O, dawaj!
<laughs> To tylko prank.
Oż ty!
To tylko prank był. To tylko prank.
Anka? Kradnij!
Santa Hotspot.
<laughs>
Gdzie? Oż ty!
Nie masz co?
E! Jak to wlazłeś, to? Tam, taki cwany.
O dobra.
Santa Hotspot.
Tak, już dzwonimy. Ej, Los Albertos?
Roserpertos.
Ty mi Los Albertosa wziąłeś? Chodź do! A, to czekam przy bazie, nawet nie będę tego. Chodź, wejdź. Los Albertos? Picianos?
Tańczy!
Weź!
X D.
Oż, chodź, Hadzia! O!
Proszę.
Tańcuje czy co? Szybko do bazy! dwadzieścia siedem sekund. dwadzieścia siedem sekund. dwadzieścia siedem sekund obrony! On nie może tutaj wejść! Dlaczego tak zrobił? Dlaczego się schował? Nie. Paniaczek on lata. To może zawsze skoczyć z tyłu. Chodź ty! Nie! Znowu stolikujesz? A gdzie jesteś? Chadzia, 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 chadzia! Patrzcie, a co to jest nowego to? Tej kuli nie widziałem.
Stefan.
O, można coś tu zebrać.
Michał.
O! Proszę Państwa, on mnie teraz załatwił po całości, nie? Widzieliście sami. No. Otwórz!
Roser Bartos.
Los Albertos de la Picianos!
Michu, zobacz u ciebie na, na górze.
No.
U <laughs> ciebie na górze. Na górze.
O, dawaj moją Stefankę! Dobra. Idę cię załatwić. Oddaj moje.
O! Ema, ja ci dam.
Dobra, już to nie kradniemy.
Ja ci dam teraz. Chodź tu, mały! Do mnie!
<laughs> Zamknę cię X D.
No nie!
Zamknąłem.
No i mnie zamknął. I widzisz, widzu, co się wydarzyło na sam koniec. Dziękujemy ci, że byłeś. Mam nadzieję, że ci się film spodobał. Jeśli tak, zostaw łapkę, subskrypcję oraz napisz komentarz, a my widzimy się już w następnym odcinku, który będzie nie wiadomo z czego, nie wiadomo po co i nie wiadomo jak. Pozdrawiamy, trzymajcie się, hej, do następnego.